Rozpoczęcie procesu sukcesji zawsze powinno wyjść od właściciela. My zazwyczaj spotykamy się z bardzo aktywnymi sukcesorami, którzy przychodzą i pytają, jak to zrobić, żeby tata w końcu zechciał, żeby pomyślał, jak to zrobić, żeby mama trochę się ustąpiła i trochę tam dała pola. No, rozczaruję te dzieci, które myślą, że to się tak da. No nie da się, dlatego że rzeczywiście inicjatywa musi wyjść od właściciela. Właściciel jest odpowiedzialny za to, żeby ten proces sukcesji rozpocząć i konsekwentnie go prowadzić. Myślę, że ciekawe jest to, z jakim optymizmem podchodzimy do procesu sukcesji, bo zazwyczaj badania ogólnoświatowe pokazują, że taki proces trwa 7, 10, niejednokrotnie do 15 lat. A jak zrobiliśmy badanie w ramach projektu Kody Wartości, okazało się, że polscy właściciele myślą, że w ciągu roku sobie poradzą z tym tematem. Także to jest rzeczywiście coś, na co warto zwrócić uwagę. Sukcesja trwa trochę dłużej niż myślimy. Warto też pomyśleć o tym, czy nasza firma w ogóle ma potencjał sukcesyjny, bo nie każda firma rzeczywiście możliwa jest do tego, żeby ją przekazać. To też zależy od wielkości firmy. Często się spotykam z czymś takim, właściciel mówi, no wiesz Ada, ale ta firma beze mnie nic nie znaczy. No i wiem, że tak jest, ale żeby firma rzeczywiście mogła sukcesję przejść, to właściciel musi sobie to pytanie odwrócić i pomyśleć, jaką wartość powinna mieć ta firma beze mnie. Wtedy w ogóle uwalniamy ten potencjał i możemy myśleć o sukcesji. Warto też sobie odpowiedzieć na pytanie, czym w ogóle ta sukcesja jest. Firmy rodzinne mają tak naprawdę trzy problemy. Pierwszym z nich jest sukcesja, drugim z nich jest sukcesja i trzecim też jest sukcesja, no to wiemy. Ale żeby teraz sobie pomyśleć, czym ta sukcesja jest, to literatura ogólnoświatowa mówi, że to jest przekazywanie przede wszystkim władzy, czyli tego zarządzania, no i własności w konsekwencji. My jednak w ramach Kodu Wartości, a także jako eksperci Instytutu Biznesu Rodzinnego uważamy, że trzeba dodać jeszcze dwa aspekty, że sukcesja jest też przekazywaniem wiedzy. No i ostatni punkt, który nas tutaj mocno wyróżnia, stawiamy na wartości, czyli sukcesja jest też procesem przekazywania wartości. I to jest o tyle istotne, że w trakcie doboru tego następcy zauważamy, że ten, który te wartości czuje, dla którego one są ważne, to jest zazwyczaj ten kandydat, który będzie niósł później też to założenie strategiczne, te tradycje, które są wpisane w tą rodzinę. I to jest taka osoba, która jest dobrym kandydatem na sukcesora. Dzieci z firm rodzinnych, które zastanawiają się, czy mogą pretendować do tego, żeby być sukcesorami, często przychodzą i mówią, no po czym to poznać, jak poczuć, czy dam sobie radę. To jest taki szybki test. Zadaj sobie trzy pytania i zazwyczaj te pytania starczą. Pierwsze pytanie, czy masz lub możesz mieć kompetencje do tego, żeby w ogóle zarządzać firmą? Znasz się, wiesz, na jakim jesteś etapie rozwoju. Drugie pytanie, znasz swoich rodziców?
Czy wiesz, znając ich, i możesz sobie wyobrazić to, że oni są w stanie oddać Ci to pole i zrobić gdzieś tam, ustąpić. Tutaj często mam w głowie, no, mówimy o sukcesji. Sukcesja często jest pokazywana jako sztafeta. Wyobraź sobie, że ktoś biegnie, biegnie, podaje Ci tą pałeczkę, ale no, nie ustępuje Ci tego pola, nie? I trzecie pytanie, czy w ogóle chcesz to robić? Bo gdyby to nie była Twoja firma, czyli firma Twoich rodziców, czy chciałbyś w takiej firmie pracować? Czy chciałbyś tam pracować, czy chciałbyś taką firmą zarządzać? Musi być 3 razy tak. Nie ma, że gdzieś tam wypadnie. 3 razy tak. Warto jest, żeby dzieci też poza swoją firmą rodziców pracowały minimum 3-5 lat tam, gdzie ich nazwisko nic nie znaczy. Tam, gdzie nie są tym dzieckiem, tam, gdzie rzeczywiście są incognito, trochę ich nikt nie zna. I tam się muszą sprawdzić jako pracownicy, którzy podejmują się wyzwań zawodowych. Jak przejdą taki test, to wtedy się meldują rodziców, mówią: ok, jestem gotowy, możemy pogadać.